Dzień dobry, mam na imię Jakub i witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie kontynuacją odcinka Kasa Misiu Kasa. I w tamtym odcinku opowiadałem o tym, jak alienatorzy albo alienatorki używają alienacji rodzicielskiej w celu uzyskania korzyści finansowych z rozpadu tego związku i z tego powodu, że dzieci pozostają przy alienatorze. W dzisiejszym odcinku chciałbym skoncentrować się na tym, jak alienatorzy albo alienatorki używają finansów do tego, żeby alienować dzieci, jak używają argumentu finansów do tego, żeby alienować dzieci i jak używają finansów do tego, żeby w dzieciach uzyskać odpowiednie odczucia, uczucia w stosunku do ciebie i zachowania w stosunku do ciebie. Więc pierwszym takim przykładem do używania finansów, żeby dzieci alienować albo żeby powodować, że dzieci będą czuły do ciebie niechęć albo będą chciały cię po prostu odrzucić, no to jest używanie alimentów. Tak? W jaki sposób alimenty mogą być używane do alienacji? No przede wszystkim alimenty, zakładam, że płacisz alimenty, tak? Więc przede wszystkim alimenty bez względu na to, jaka będzie kwota. I zakładam, że czasami zdarza się tak, że alienator albo alienatorka w momencie, kiedy otrzyma kwotę, no to wydaje na własne rzeczy, na własne potrzeby. W związku z tym było wiele pomysłów ojców, którzy już byli po rozwodzie, a dzieci były z mamą, po to, żeby nie płacić kwot alimentów, tylko żeby na przykład uzależnić alimenty, może nie to, że uzależnić alimenty, ale żeby matka przedstawiła rachunki, że kupiła dla dziecka to, to, to i to. Tak? Generalnie, żeby uniknąć tego, ponieważ czasem zdarza się, że mama przeznacza alimenty na własne rozrywki, na kosmetyczkę, manicure, pedicure, na picie, na jakieś wojaże. Generalnie przeznacza dla siebie. Absolutnie nie jestem przeciwnikiem tego, żeby mama przeznaczała pieniądze na siebie, żeby chodziła jak, nie wiem, źle ubrana, nieumalowana i tak dalej, nieatrakcyjna, tylko no, chodzi o to, żeby był taki balans, tak? Natomiast jest wiele historii, kiedy matki po prostu przeznaczają te pieniądze z alimentów, idą 100% na potrzeby matki. W związku z tym były takie głosy, żeby matki przedstawiały wydatki swoje, które poniosły na dzieci, na które ojcowie płacą alimenty.
Najczęściej te alimenty będą szły na takie podstawowe rzeczy, tak? Opłacenie czynszu, opłacenie mieszkania, opłacenie jakichś rachunków i tak dalej. No co jest w porządku, ale później jak gdyby takim bardzo subtelną alienacją jest to, no załóżmy, że płacisz alimenty, nie wiem, 700 zł miesięcznie. Masz dziecko i płacisz alimenty 700 zł miesięcznie. Czyli w przeciągu roku, no nie wiem, płacisz na to dziecko 8400, tak? Dobrze mówię, 8400 zł. Więc wydajesz 8400 zł. I pytanie moje jest, na pewno w przeciągu roku, i to są alimenty, które wyszły z tego, że prawdopodobnie w trakcie rozprawy sądowej mama przedstawiła, że potrzeby dziecka są takie i pewnie w trakcie rozwodu było tak, że zbierała rachunki ze sklepów odzieżowych, zbierała rachunki z restauracji, ze sklepów spożywczych i tak dalej. To jest najczęściej okres, tak między nami przy rozwodzie mówiąc, taki, że mama wtedy chodzi do najdroższych sklepów odzieżowych z dzieckiem, kupuje nagle różne rzeczy, nagle się obkupuje dziecko w różne rzeczy, generalnie po to, żeby nazbierać tych rachunków, żeby te alimenty podwyższyć, no tak, no bo tu jest walka o pieniądze, tak? Alienator albo no, mama wie, że dziecko będzie z nią, w związku z tym przy okazji tego rozwodu chce wyrwać jak najwięcej. O tym wspominałem w poprzednim odcinku. No ale załóżmy, że masz te alimenty i wydajesz na dziecko, nie wiem, 9, 8400, 8400 rocznie. Więc jasną sprawą jest, że rachunki trzeba opłacać, trzeba opłacać gaz, prąd, trzeba opłacać czynsz i te wszystkie inne rzeczy. Najczęściej będzie tak, że te rachunki będą opłacane z twoich alimentów. Ale jeżeli mama pójdzie z dzieckiem do sklepu i kupi mu jakąś fajną rzecz, albo zabawkę, albo ubranie, albo jakąś taką rzecz atrakcyjną dla dziecka, jakąś grę i tak dalej, to gwarantuję ci, że to będzie prezent od mamy. Nie od ciebie i od mamy, albo no, to już by było no, bardzo odważne ze strony alienatora albo alienatorki, jeżeli by powiedział, słuchaj skarbie, to jest prezent od taty, tak? Więc te twoje pieniądze, dziecko nawet może nie być informowane, że ty płacisz alimenty, bo taki jest twój obowiązek, ale te wszystkie przyjemności, które dziecko będzie otrzymywać, to na 99% będą od mamy. Ty będziesz tym takim płacaczem rachunków, natomiast te wszystkie ekstrasy, z którego dziecko się będzie cieszyć, będą od mamy. Albo od mamy i jej partnera, którego w tej chwili ma. Albo jeżeli rodzicem alienującym jest ojciec, no to będą od ojca jego nowej partnerki. Tak więc ty będziesz od tych takich szarych rzeczy, takich powszednich. Mama będzie od tych super. No i będzie, no to tutaj masz prezencik od mamy, tutaj masz prezent, jeżeli alienatorem jest ojciec, no to będzie masz prezent od taty.
No to pojedziemy sobie na weekend tu i tu, bo znalazłem hotel. Więc generalnie to wszystko będzie od alienatora albo alienatorki. Ty jesteś z tyłu, o tobie w ogóle nie słychać. Mimo że w sądzie ustalone było, że jesteście po połowie utrzymujecie, tak? Jeżeli faktycznie chcesz kupić prezent dziecku, to z tego co znam i nie spotkałem się z tym, żeby było inaczej, to oprócz tego, że płacisz alimenty, no to wtedy, jeżeli sam kupisz prezent, to wtedy możesz dać, o ile ten prezent nie jest odrzucony. Tam kiedyś wrzucałem w opisie film, jak ojciec przyjechał z prezentem dla córki i matka ten prezent po prostu wyrzuciła za bramę, tak? No to jest jak gdyby inna technika alienacji, tak? Odrzucanie jakichkolwiek prezentów od rodzica. Ale nic, wracając do alimentów. One będą na te podstawowe potrzeby. Dziecko w ogóle nawet może nie wiedzieć, że ty płacisz te alimenty. Natomiast wszystkie te takie plusy, takie rzeczy, które powodują radość dziecka, będą od mamy. I jeżeli ty chcesz faktycznie kupić dziecku prezent, albo żeby dziecko wiedziało, że ten prezent jest od ciebie, no to musisz wyjść poza te alimenty. Drugim sposobem, gdzie alienator albo alienatorka używa alimentów do tego, żeby w dziecku wzbudzić negatywne odczucia w stosunku do ciebie, to jest to, że jeżeli płacisz alimenty, to jest wszystko ok, tak? To jest wtedy cisza na okręcie, nic się nie dzieje. Spróbuj przestać płacić, tak? Oprócz tego, że tam masz policję, komornika i tak dalej, bo teraz jest takie ustalone prawo. Więc kiedy przestaniesz nagle płacić alimenty, to głowę sobie daję uciąć, że zaraz będzie w domu, co za sknerus, no wyzwiska mogą lecieć w swoją stronę, natomiast będzie duża afera w domu, że przestałeś płacić na dziecko, że się nie interesujesz, że przestałeś kochać, a jak w ogóle masz jakąś inną, to ona bierze całą kasę, że ci się w ogóle pokręciło w głowie i że jak w ogóle możesz, krzywdzić dziecko. No i to wszystko będzie płynąć, może nie bezpośrednio do dziecka, no ale matka może, i tutaj też ta taka technika alienacji takiej nie bezpośredniej, tylko pośredniej, ona może dzwonić do koleżanek, ona może dzwonić do znajomych, ona może dzwonić do swojej mamy, skarżyć się na ciebie, tak, ale gwarantuję ci, że to robione będzie wszystko tak, że dziecko będzie słyszeć, że ty nagle przestałeś płacić alimenty. Mogłeś przez 5 lat płacić alimenty i dziecko o tym nie usłyszało, bo ciebie po prostu nie ma. Natomiast jak przestaniesz płacić, to jest wielka afera, tak? Więc dziecko nie będzie wiedzieć, że płacisz, natomiast będzie wiedzieć, że nie płacisz, tak? I wtedy jesteś sknerusem, chytrusem, nie opiekujesz się, nie przestrzegasz ustaleń sądowych, do których zobowiązałeś się.
No i te wszystkie, ten cały system oczerniania, ta cała machina ruszy. W związku z tym alienatorzy w ten sposób używają alimentów do alienacji, tak? Może nie do fizycznej alienacji, tylko po to, żeby tak trochę robić taki brainwashing temu dziecku, taki, żeby mu mącić w głowie, tak? Jak jest dobrze, to jest cisza, a jak przestaniesz płacić, no to się wtedy rusza. I cała machina oczerniania rusza. Następnym sposobem, gdzie alienatorzy mogą używać finansów do manipulowania dziećmi, to jest to, że alienatorzy albo alienatorki będą nagradzać finansowo, może nie to, że będą dawać pieniądze, będą nagradzać finansowo dzieci za to, że ciebie odrzucą, tak? Najpierw zrobią pranie mózgu, bla, bla, bla i dojdą do takiego momentu, że dziecko cię odrzuca, tak? Przychodzisz, chcesz wyjść z dzieckiem, pukasz do drzwi, dziecko mówi, ja nie chcę z tobą iść, idź stąd, nie dzwoń do mnie i tak dalej. To wielu z nas w tej sytuacji było. W związku z tym w tej sytuacji się znajdziesz, odbiłeś się od drzwi, wracasz. Często zdarza się tak, że może, nie wiem, bo nie byłem przy tym, no nie wiem, może jest klepanie jakieś i tak dalej, dobrze synuś, dobrze córuś, fajnie mu tam powiedziałaś, należało mu się i tak dalej, no to już by było, szczerze mówiąc, takie no po bandzie, ale dzieci bardzo dobrze czytają rodziców, mają taką no bardzo dobrze wykształconą intuicję i po języku ciała, po mimice, po tonie głosu, po słowach, jakich rodzice używają, one są w stanie wyczuć, czy ten rodzic jest zadowolony z jego postępowania, czy nie. No i w momencie, kiedy dziecko ci odrzuci, no to ten drugi rodzic, ten alienator albo alienatorka, ona pokazuje, że zadowolona jest z tej postawy dziecka, tak? Że zostałeś odrzucony. I wtedy, no wątpię, żeby alienator, no chyba że tak jest, ale wątpię, żeby tam alienator użył słów, no dobrze, to w nagrodę pójdziemy na lody, ale tutaj może być ten system kar i nagród za odrzucenie ciebie, tak? Nie mówimy teraz o karach, mówimy o nagrodach. Więc takie finansowe nagradzanie dzieci, tak? Może się nagle okazać, że dziecko widzi pewną zbieżność w działaniach alienatora albo alienatorki, tak? Że w momencie, kiedy cię odrzuci, to nagle idziemy na lody, nagle idziemy do kina, a to chodź sobie dzisiaj, możemy pójść do sklepu, kupisz sobie grę, a to chodź sobie, nie wiem, kupię ci fajne ubranie, albo nie wiem, możemy pójść, Generalnie dziecko ma taki schemat. Przychodzisz, dziecko cię odrzuca i alienator jest miły, uśmiechnięty, przytula, kocha i za tym idzie jakaś nagroda, tak? Po prostu finansowa, może nie nagroda taką, którą można kupić, tak? I w związku z tym dziecko wchodzi w taki schemat, tak? Więc to jest kolejny sposób używania finansów do tego, żeby alienować dzieci od ciebie i wzbudzać odpowiednie reakcje i odpowiednie uczucia dzieci w stosunku do ciebie. Z drugiej strony alienator będzie robić to tak, że będzie nagradzać takie zachowania dzieci, ale na przykład jeżeli ty kupisz dziecku prezent i ten prezent w ogóle będzie high-techowy z górnej półki i tak dalej, tak? Jak to dziecku dasz, no to co będzie? O, chcę cię przekupić, chcę kupić twoją miłość. Nagle wielki tatuś się znalazł, tak? Nie ma go, nie ma, nie ma, nie przychodzi. Abstrahuję od tego, że nie przychodzi, bo się odbija od drzwi i dziecko go nie widzi, tak? Różne sposoby są. Można się umówić na ulicy, nie wiem, Krasińskiego ma przyjechać ojciec i ojciec przyjeżdża na Krasińskiego, a matka czeka na Słowackiego. I mówi do córci, no widzisz, tata nie przyjechał i nie kocha cię. I tata stoi za przeproszeniem jak palant i czeka na dziecko, bo matka się tam umówiła, a córki nie ma. No i można w ten sposób robić i takie przypadki też znam. No i potem można mówić córce, o, taki wielki się znalazł tatuś, wielki ojciec, się troszczy nagle i cię kocha, chce cię kupić tym prezentem. Generalnie wywołuje się w dziecku poczucie winy, że dziecko przyjmuje prezent od taty, tak? A tata kupuje w dobrej wierze. Może go po prostu stać, może nie wiem, może jest bogaty, może ma dobrą pracę w Dubaju i po prostu ma kasy jak lodu. I taki prezent to jest po prostu, on kupuje ten prezent, bo on chce tym dzieciom zrobić prezent, tak? Więc tutaj może być dla jednego drogi prezent, dla drugiego może być po prostu zwykłą rzeczą, którą on by kupił, więc tutaj kwota nie jest ważna. Matka mniej więcej wie, na jakim poziomie żyli i na co stać ojca. W związku z tym, jeżeli ojciec kupi taki prezent, no to i ten prezent jest taki, no nie wiem, fajny. Ja nie mówię paczka gum i tak dalej, tylko po prostu no taki, co się kupuje raz na jakiś czas, wkłada się serce, chodzi, ogląda. No to będzie, no widzisz, nie ma go, chcecie kupić miłość, ale ojciec i tak dalej. Z drugiej strony, w momencie kiedy kupisz kiepski prezent, kiedy kupisz prezent, no ciężko za każdą wizytę kupować prezent za 1000-2000 złotych, tak? Nawet jeżeli kupisz dobry prezent, no nie wiem, kupisz kamerę GoPro dla dziecka, tak? No to może być komentarz, o, za 2 złote pewnie znalazł jakieś na Allegro, tak? I teraz ci dał, bo Używkę ci kupił albo inne. No, generalnie można oczerniać to, obniżać wartość tego prezentu i wzbudzać w dzieciach takie poczucie winy, że on ten prezent w ogóle przyjął. Z drugiej strony, jak kupisz taki tańszy prezent, no nie wiem, skarpetki, majtki, koszulkę, t-shirt, no jakąś taką rzecz, to będzie szło to oczernianie, w drugą stronę, tak? Będzie, o, jaki sknerus, ma kasę, nie stać go na nic więcej, kupił ci koszulkę za 20 zł w Auchan, widziałem takie były z przeceny. No w każdym razie będzie szła cała gama, tak? Więc i tak źle, i tak niedobrze. Bo jak kupujesz drogi, to przekupujesz, jak kupujesz tańszy, to jesteś sknerus, chytrus i tak dalej. W związku z tym w ten sposób finanse będą używane do tego, że za każdym razem, jak dziecko będzie miało od ciebie prezent, no to będzie źle, tak? Albo będzie źle, że przyjmuje, albo będzie mówić, no to faktycznie ten tata może mnie nie kocha, no mógł kupić więcej, tak? Jak kupisz więcej, no to źle, bo przekupujesz i kupujesz miłość. I dzieci mają w tę wersję wierzyć. Kolejnym sposobem używania finansów do alienacji dzieci to jest, co też jest złe, informowanie dzieci o sprawach finansowych. Co jest absolutnie złe, bez względu na to, ile dzieci mają lat. Czy 5, czy 10 i tak dalej. Te sprawy powinny być rozwiązywane między mamą a tatą, między matką a ojcem. Jak się rozchodzą, dzieci nie powinny być o tym absolutnie informowane. Ja znam przypadek, kiedy, no i przypuszczam, takich osób jest więcej, kiedy po prostu matki informowały dzieci o sprawach finansowych, nie informowały do końca, przedstawiały wersję, która jest korzystna dla nich i najczęściej była to wersja osoby pokrzywdzonej, mimo że de facto po rozwodzie się okazywało, że dostawały 3 razy więcej, tak? Ale to mówiłem w tym odcinku Kasa Misiu Kasa, do którego przy okazji gorąco zachęcam. W związku z tym rodzice będą informować dzieci o sprawach finansowych i najczęściej będą informować tak, że jesteś złodziej, chcesz ograbić, chcesz działać na ich szkodę, chcesz im zabrać całą kasę, chcesz zostawić ich gołych, chcesz im zabrać mieszkanie. No w ogóle po prostu dla ciebie jest najważniejsza kasa. Ja znam ojca, któremu dziesięcioletni syn kiedyś też, ja wiem, wykrzyczał albo wypomniał to, że a bo ty zabrałeś z konta 16 tysięcy złotych, tak? Więc widać było, że ten syn, dziesięciolatek, jest wciągany w te sprawy, nawet jaki był przelew, na jaką kwotę i tak dalej. Ten ojciec podobno potem pytał się matki, o co chodzi, skąd dzieci wiedzą. No i to była standardowa odpowiedź, a bo rozmawiałem z kimś, widocznie usłyszał, tak? Więc dorosły jest na tyle inteligentny, że jak rozmawia z kimś i jak nie chce, żeby dziecko usłyszało, to będzie tak rozmawiać, żeby faktycznie dziecko nie usłyszało. Natomiast jeżeli będzie chciał, żeby dziecko usłyszało, to zrobi wszystko, żeby dziecko usłyszało. I na dodatek dzieci to mają takie gumowe uszy, więc on będzie grać takiego, że niby dziecko ma nie usłyszeć, ale dziecko usłyszy, tak? Więc na pytanie ojca do matki, skąd on wie, że w ogóle taki przelew był, tak? No to powiedział, no widocznie rozmawiałem z kimś i musiał usłyszeć. Więc ponoć ten przelew faktycznie był. Ten ojciec mówi, że nie twierdzi, że nie, aczkolwiek wtedy prowadzili jeszcze wspólnie biznes razem z żoną, ale tego żona już nie powiedziała, że ten przelew był na to, żeby opłacić ZUS-y, pensje pracowników, rachunki i tak dalej. I ta cała kwota poszła na to, żeby opłacić wydatki firmy. Ale tego już dziecko nie usłyszało. Dziecko zostało zostawione z tą wiadomością, że ojciec wyjął z konta 16 tysięcy i zabrał mamie. Tak więc to była taki był przekaz. Wielu rodziców stara się uświadomić dzieci, jak to wygląda z finansami. Drukują jakieś potwierdzenia z banku, potwierdzenia alimentów i tak dalej, siadają z dziećmi. Dzieci to w ogóle nie działa. Odradzam to. Ja próbowałem sam, bodajże 2 razy, nie zadziałało ani razu, bo dzieci usiądą z tobą, dzieci nie znają jeszcze tych wszystkich niuansów finansowych, przelewów, kredytów, spłat, rat, odsetek, bla, bla, bla. Jeżeli ty dziecku będziesz mówić, to ono może kiwać głową, ale wątpię, żeby w ogóle rozumiało z tego 50%. To będzie wyglądać tak, że ty się tłumaczysz, mimo że ty w dobrej wierze, no chcesz pokazać dziecku, że to jednak nie tak wygląda, tak? Po rozmowie z tobą dziecko wróci do mamy czy tam do taty alienatora i powie, a bo mama mi mówiła, że ty jednak nie mówisz prawdy, bo to wygląda tak i tak i tak. No i wtedy alienator czy alienatorka ma czas, żeby to wszystko odkręcić, zaraz powie, że tata ci nie powiedział wszystkiego i tak dalej. I nawet może być tak, że może się bać dać ci potem dziecko, no bo powie, kurczę, tutaj mu powiedział, zaraz mu powie to, to, to i to wyjdzie, że to tak nie do końca jest prawda to, co ja mówię, tak? Więc generalnie dzieci tego nie łykną, dzieci tego nie zrozumieją, na pewno przekażą alienatorowi albo alienatorce, bo nie wiem, albo przekażą same siebie, albo będą odpytane wręcz jak przyjdą. I to nic nie da, tak? Więc ten czas, który powinieneś przeznaczyć na dziecko, na jego radość, to ty przeznaczysz na finansowe, będziesz się bawić, nie wiem, w Balcerowicza rodzinnego i będziesz tłumaczyć się z zawiłości rodzinnych finansów. Ja przechodziłem przez to, wręcz to dało odwrotny efekt, bo tam jeszcze się spotykałem z synem i tak dalej, I w momencie, kiedy poruszyłem ten temat, to musiało się coś w domu zadziać, bo się bardziej odsunął ode mnie. I mimo, że potem jak gdyby wchodziłem w temat alienacji i tak dalej, to zrozumiałem to i usłyszałem od wielu osób, że to jest w ogóle w drugą stronę się powinno iść, że tego się nie powinno robić, chociaż ja wiem, że jest taka ogromna chęć, no bo słyszysz te kłamstwa na swój temat, chcesz to jakoś wyprostować, chcesz uświadomić te swoje dzieci i tak dalej, ale to po prostu nie działa. To nie to, że nawet nie działa, no w moim przypadku zadziałało wręcz jeszcze odwrotnie, tak? W drugą stronę, więc bazując na doświadczeniu innych i bazując na doświadczeniu swoich, całkowicie, całkowicie to odradzam. Na tym będę kończyć ten odcinek. To są właśnie te wszystkie sposoby, gdzie alienatorzy i alienatorki używają finansów nie do własnych korzyści, tylko do tego, żeby jeszcze bardziej namącić w głowie dzieciom, bardziej ich zmanipulować, bardziej zniechęcić do ciebie i uzyskać określone postępowanie dzieci w stosunku do ciebie. Jeżeli podobał Ci się ten film, to bardzo proszę o łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Ja ze swojej strony życzę Wam dużo wytrwałości, dużo cierpliwości, pogody ducha, wiary w miłość Waszych dzieci, jak zwykle. I kochani, do następnego odcinka. Żegnam Was, na razie.